Wielka Warszawska jest tym wydarzeniem bardzo szczególnym, na który wszyscy czekają. Czekają warszawiacy, czekają dżokeje, dżokejki, czekają konie, bo dzisiaj zmagają się trzylatki i starsze konie na dystansie 2600 metrów, ale Wielka Warszawska to jest szczególna też pula nagród. Dzisiaj w puli znalazło się blisko 1,5 miliona, więc jest o co walczyć. Wielka Warszawska znalazła się w kalendarzu imprez międzynarodowych, a więc fantastycznie, bo mamy uwagę z całej Europy. Ale jest to też moment szczególny dlatego, że dzisiejsza Wielka Warszawska jest jubileuszowa. Odbywa się po raz 80.
I'm delighted and honored to be here today. I'm also very pleased that the UAE Cup has become a main feature on our annual agenda of horse racing, but also on this beautiful track's annual agenda. Arabian horses are dear to our hearts. We come from Arabia, but also I've discovered as an ambassador of the United Arab Emirates to Poland that Arabian horses also are dear in the hearts of Polish people and part of the long tradition of horses here in Poland. Having the UAE Cup, seeing my country's flag here in Warsaw is also a bonus for me.
Mamy 46 dni wyścigowych w sezonie wyścigowym na torze wyścigów konnych Służewiec. Natomiast dzisiaj gościmy tutaj wszystkich Państwa z okazji Wielkiej Warszawskiej, znakomitej gonitwy premium, która otrzymała charakterystyczne wyróżnienie Listed. Tor wyścigów konnych Służewiec to nie tylko konie, to też zabytki, to też piękna przyroda, piękne otoczenie. Totalizator sprawuje ten mecenat już od wielu lat. Wszyscy czujemy się w obowiązku do tego, aby dbać o te zabytki, o tą znaczną część polskiej historii, która tutaj w tym miejscu również się dokonywała.
Totalizator sportowy, który jest mecenasem tego miejsca, obchodzi w tym roku 70. rocznicę swojego powstania, a więc mamy co świętować. I mówiąc o świętowaniu, dzisiaj również kończy się szczególna seria dedykowana dżokejkom. Jeźdźczynie rozpoczęły w maju zawody, tak zwane Women Power Series, i dzisiaj będzie zakończenie tych zmagań, bo kobiet w jeździectwie jest bardzo dużo. One są i w stajni, i przy pracy z końmi, i przy trenowaniu, a dzisiaj będą finiszowały przy tym właśnie wydarzeniu Women Power Series.
Bardzo duże emocje, jeżeli chodzi tutaj o cały event na Służewcu. Można powiedzieć, taka kumulacja emocji. A oprócz tego, że wyścigi fantastycznych zwierząt, to do tego ta kultura, kobiety pięknie ubrane, przyozdobione w różnego rodzaju kapelusze, panowie w kaszkietach, w różnego rodzaju ostrzelonych garniturach i to jest, myślę, coś fajnego. Ja jestem szczęśliwy jako nowy ambasador Totalizatora Sportowego, który wspiera sport od wielu, wielu lat i działalność, którą mamy razem i działania, które robimy razem z Totalizatorem Sportowym.
Myślę, że dadzą szansę wielu młodym sportowcom i co najważniejsze, sprawią, że sport będzie na jeszcze wyższym poziomie.
Totalizator sportowy i Lotto wspierają sportowców, że możemy tak jakby dalej uprawiać sport i dalej tak jakby dawać z siebie wszystko, żeby tak jakby poszerzać swoje granice. O. <laughs> Między skokami narciarskimi a wyścigami konnymi jest taka jedna najbardziej wspólna cecha, czyli rywalizacja, którą tak naprawdę każdy lubi. Córka moja akurat uprawia jeździectwo, ale bardziej parkury, skacze na koniach. No, posadziła mnie tam dwa razy na konia, ale żeby tak jakby gdzieś tam na takim poziomie jak tutaj właśnie się ścigają i to musiałbym trochę jednak poświęcić czasu.